No i proszę Państwa, z tej strony Emil z kanału EmStarcraft. Zapraszam Was do obejrzenia meczu Uzer kontra Staytuned, Protoss kontra Zerg na mapie Shakuras Plateau. Jest to płaskowyż Shakuras, po prawej stronie jest Uzer, widzę, że właśnie doszedł do Was, doszły do Was Gumisie, po lewej stronie natomiast jest Staytuned. Tak więc stay tuned for the next game against uh, uh, Protoss, against the Zerg player on the right uh, upper corner we have uh, Protoss from Poland, Uzer uh, on the left bottom side, uh, stay tuned and uh, yeah. I to by było na tyle, chwilę pogadałem po angielsku, dlaczego by nie? Coś tam można powiedzieć i przechodzimy już dalej. Proszę Państwa, Szak- płaskowyż Shakuras ma to do siebie, że to jest mapa, gdzie jeżeli Protoss rozwinie skrzydła, to Zerg ma totalnie przechlapane, nie jest w stanie nic tak naprawdę naprawdę z tym zrobić. Jest już oczywiście pylon u dołu, więc będzie Forge Fast Expand. Chodzi o to, że jeżeli Protoss zajmie pierwszą bazę, stworzy nie najgorszą armię, da radę zabezpieczyć drugą ekspansję, trzecią bazę, postawi tutaj masę kanonów, to już Zerg tego po prostu nie ugryzie w żaden sposób tych dwóch ekspansji. Będzie to strasznie ciężkie. Jedna rzecz, która może się udać, to wtedy trzeba jakoś tutaj harasować, na przykład mutami wlatywać w bazę, zmuszać tego Protossa, żeby się ruszył, bo jak wiemy, Protoss na trzech bazach jest śmiertelnie niebezpieczny dla Zerga, szczególnie jeżeli jeszcze będzie miał już Mothershipa i zrobi takiego wielką protoską kulę, którego po prostu wyrżnie. Zerga po prostu będzie zarzynanie i kwiczenie Zergów. Taka jest niestety prawda, na tej mapie Zergi niektórzy lubią, niektóre Zergi lubią tą mapę, inni nie. No i mamy już spawning pool. Widzę, że tym razem nie ma gazu, więc Uzer będzie szybciej przejmował ekspansję. Na to chyba się zapowiada. Już zbiera minerały, <laughs> będzie tutaj gdzieś krążył. Ta probka jeszcze nic nie chce zrobić. Oj, chyba trochę przegiąłem z tym moim komentowaniem. Czekamy, aż tutaj będzie trzysta minerałów i trzysta jest, te trzysta minerałów już jest, to teraz stawiamy to. I jest ekspansja, widzimy, że jest pewnego rodzaju różnica u Uzera, szybko przejął, bez przejęcia gazu oczywiście, bo wiedział, co przeciwnik robi w tym momencie. Proszę bardzo, sześć zerlingów już w drodze, to jest dosyć ciekawe, będzie ekspansja, wow, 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 wow. Dobry cheese nie jest zły, jak to się mówi, więc co nam tutaj kombinuje Protoss? Protoss będzie robił wall-ina, jak sami doskonale widzicie, robi wall-ina, no i już zerlingi podbiegają, czy zdążą zniszczyć, zanim wybiegnie fotokanon? Wyskoczy pierwszy fotokanon, to jest bardzo ważne pytanie, dwa działa są u dołu, wyrobi się Uzer, czy też nie? Bardzo ważny był ten wcześniejszy spawning pool, zdąży czy nie? Patrzmy na to kolejne działo już w drodze i jest, pierwszy pylon pada, zerlingi już podbiegają, czy zdążą, czy się wyrobią, czy nie wyrobią się, ciężko to wygląda, źle to wygląda, chyba się jedno padnie działo, nie jestem pewny, czy drugie da radę, chyba drugie też na czas zostanie zniszczone, już probki podchodzą, jeszcze dwa działa tutaj Zostały już, czekają drony, jedno się zajmuje jednym działem, tu jeden został, czy zdąży je zniszczyć, czy też nie zdąży Uzer? Zdążył, Jezu, proszę, tego to się nie zdarza. No w sumie zdarza się idealny timing ze strony Uzera. Ten cheese, jak sami widzicie, strzelił prosto w twarz Protosowi. Już zerlingi biegną na dół. Ma szansę skończyć to Polak, zanim przeciwnicy cokolwiek zrobią. Jest już fotokanon, ale on nie zdąży się wybudować. Jest też Nexus. Zerlingi biegną, nadciągają, biegnie szóstka głodnych, rozwścieczonych zerlingów. Za chwilę wpadną do bazy. Tak też jest, biegną. Do czegoś tu biegną? Biegną do działa, które za chwilę zostanie zniszczone i nawet nie było G G, ależ to było szybkie.